Czuwać to wytrwać. Dzień z błogosławionym Franciszkiem od Jezusa, Maryi i Józefa. Pisze błogosławiony Franciszek Palau. Wchodzę teraz na nowy teren, w nową krainę i nowy świat. Czuję, że Bóg wzywa mnie do głoszenia i że muszę się zdać na Ducha, który mnie prowadzi. A gdzie widzę otwarte drzwi, tamtędy mam wchodzić. Kiedy Bóg mnie wzywa, nie ma niczego, co stanęłoby mi na drodze, czego bym nie zaatakował i nie powalił, choćby było okrutne i odrażające. A ponadto, kiedy Bóg przemawia i mówi we mnie i przeze mnie, jestem pierwszym, który otrzymuje dar Słowa Bożego, a Słowo Boga ocali mnie i pokrzepi. Mówię Ci to, żebyś zobaczyła nową drogę, którą podejmuję. Głoszenie ma mi otworzyć drogę do całej reszty. Twój codzienny wzrost wymaga nieustannego wysiłku, a regularność Twojego działania porządkuje życie. W tym wszystkim trzeba być wytrwałym. Pośród porażek, ale do końca. Wielką chorobą naszych czasów jest zniechęcenie, szybka rezygnacja, a nawet kapitulacja na starcie, bo się nie da. Taka smutna postawa wynika może ze zbyt szybkiego trybu życia, jaki prowadzimy i, i oczekiwania, że wszystko musi natychmiast przynosić wymarzone rezultaty. A tak wiele razy po prostu nie jest. Próbujesz, <laughs> a wychodzi jak zwykle. A jednak trzeba trwać w postanowieniach, aby ostatecznie wytrwać. Działać niepołowicznie, z pasją i do końca. Gdyż przeszkoda jest po to, żeby ją przeskoczyć. Problem jest po to, aby go rozwiązać. Przeszkoda może stać się środkiem do wzrostu, a problem konkretnym wyzwaniem. Pomyśl, że każda trudność wydobywa z ciebie ukryte możliwości. A zatem nie użalaj się nad sobą, nie narzekaj ciągle na twój trudny los, lecz ucz się wytrwałości. I oczywiście, że jest to niezwykle trudne, ale to jedyny sposób, aby uczynić cię właścicielem najcenniejszego prezentu, jakim otrzymałeś od Boga. Wolnej woli. A ta musi być silna wytrwałością.
Zacytowany dzisiaj błogosławiony Franciszek Palau wstąpił do Karmelu w trudnym dla Kościoła hiszpańskiego czasie prześladowań. Wszystkie jego inicjatywy spotykały się z niezrozumieniem i z wrogością, ale dla niego nie istniało pojęcie klęski. Posiadał dobrą metodę. Kiedy zamykano mu jedną inicjatywę, podejmował od razu kolejną. Może to sposób na Twoją dzisiejszą decyzję. Czuwać to wytrwać. Powodzenia.